I to jest dzień wyjątkowy. Dzień wyjątkowy, ponieważ zajmujemy się Odrą nie wtedy, kiedy Odra woła o pomoc, tylko wtedy, kiedy jest czas, aby coś zrobić. Cieszymy się, że pan marszałek dostrzegł potencjał zespołu naszego Instytutu Biologii kierowanego przez profesora Czerniawskiego, pełnomocnika pana marszałka, który przez dwa lata ten zespół monitorował naszą Odrę. Wszystko się dzieje pod jednym hasłem. Nigdy więcej dwudziestego drugiego roku na naszej Odrze. Aby tak się stało, wystarczy tylko zrealizować plany, o których mówił pan marszałek. One są. Są źródła finansowania. Program LIFE, który trwa do dwudziestego siódmego roku, stwarza ogromne szanse dla instytucji, które są tutaj reprezentowane w tym porozumieniu, że możemy zadbać o rewitalizację, a co za tym idzie, też o przemysł i gospodarkę. To żegluga na Odrze, to jest wiele innych komponentów, które skończą się w parku krajobrazowym i to wszystko jest do zagospodarowania. Możemy nie popełnić błędu przeszłości.